To jest Mohamed. Wiem, że nie wygląda na Alika, ale jest Mohamedem. <laughs> Sytuacja jest znana. 151 przebiegu, tanio na pewno. Halo boss.
Hallo, wie geht's? Alles okay?
Good, danke, bei dir, okay? Perfekt. To był Alik mniejszy. Tylko oczywiście Alików bardzo małych. Ale wciąż rośnie. Belgium. Wciąż rośnie.
Christoph, wie geht's? Alles gut?
Ale jest good, danke, danke. Krzysztof to, Krzysztof tamto. A tu Alik nasuwował się. A kichuj u Alika, przepraszam najmocniej. Alles gut, Alik, bei dir? Muss, ja? Schöne Wetter, to wszyscy zadowoleni. Ereczka, u Aliczka, ereczka, ereczka. Po czym poznaję po ereczce. Do środka nie zaglądam. Widzę, szuka Aircrossa. Teraz to sprawdzimy, ocenimy, co tam jest w SMS-ie. Co tam jest w SMS-ie? Dwulitrówka musi być. Alik się zasypał dobrym towarem. Auć, się jebłem łokcia. Te wolwiacze. Te trójka, powiadasz. Mała 40 jest zawsze mała. C5 Aircross. Dwa Tiguany w RC, 4Motion ten czarny. Wali mi dalej nagrywkę. Lancia Voyager, co ty, Alik na placu zajebiście przytargał. A4 klasycznie dla widza, który się żeni niebawem. 40 Skoda dzisiaj. 401. Tiguan R. Ciasno Alika, ledwo się da przejść. Tiguan R błękitny w jasnych bebechach. Rok pański ósemka.
Ty, po jakiemu ci gadają dwaj? Jakieś nowe narzecze mam. Uwaga, będę kichał. Dziękuję. <coughs> Przepraszam, <laughs> ja mnie zakręciło. Bo się nie byłem zębami o maskę tego Tiguana. Przepraszam Państwa. Czasami tak człowiekiem zakręci, to jest takie podniecające ta moja robota, że kicham, kicham. Sam nawet nie wiem kiedy i dlaczego. A pogoda iście letnia. <clears throat> Jest coś dobrego. RC. Zobaczymy, czy są kominy odpowiednie. I już dzwonimy do Zbyszka. D4. Chuj, nie widać. 19. Żeby jeszcze był dobry przebieg, to dzwonimy do Zbysia. Niestety 17. Cholera. Już jest niezły. Już jest niezły. Postawimy sobie Alika na chwilę i przejdziemy do sąsiedzku. Lancia Voyager, skąd to Alik wziął?
To jest taki, rozumiesz, Amerykaniec, ty.
Jest wynalazek. I brakuje gwiazdek. Alik siedzi i myśli. Diesel 1,5, 7 person lider. Lider sprzedaży motoryzacyjnej, leder normalnie. Jesteśmy u Alika, obok Alika. Ale hajc. Żal się z nieba leje. Nowa kija, dajcie opatrzeć. Ali w dupie arbuzy. Ali mieszka w Side na rywierze tureckiej. Kto był na tureckiej rywierze na wakacjach, ten wie, że Alika. Ten wie, że w Side jest fajnie. Też RK, ciekawe. Tiguan 2.0, 20 rok, 150, 160 przebiegów, cholera. Szukam do stówy komuś z przebiegiem. 2 miesiące, już nie jest łatwo znaleźć z przebiegiem do stówy takiego Eralina. Pan Mietek.
Idziemy do brata Alika, tylko żeby do niego dojść, to musimy obejść 100 metrów, 100 metrów, 100 metrów i tam w biurze pana Alika siedzi, zgadnijcie kto? O! Często pytacie o sedan typu liftback, typu limuzyna. Jak tam sytuacja z benzyna, umiłowani bracia i siostry. Oto jest. Halo, boss. To ten, co zbiera Alik, zbiera, skupuje dla siebie BMW E30, E36, E36 Coupe, E30 Cabrio ma, E36 Coupe Cabrio ma. Kiedyś wyjął takich kilka spod czereśni, gdzie miał niego na placu i suszył, wietrzył, wyjmował, pastował. Stan nienaganny blacharki, motory pięknie odpalały. Ta w Cabrio 2,5 benzyna, kurczaki. No właśnie. 2,5 benzyna. Tutaj ma teraz dwie pod plandekami, widzę, ale w taki upał to plandekę trzeba by zdjąć. Raczej, chyba.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.